Cześć, kochani, słuchajcie, trzy słowa do Jarka. <clears throat> Trzeba być wyjątkowym skurwysynem, żeby swoich obywateli kraju, w którym mieszkasz, w którym byłeś, miałeś moc, władzę, nazywać śmieciami. Kurwa, i to mówi facet, który się spotykał z kagiebistą ruskim, kurwa, Wasilem. Słuchajcie, w prywatnym mieszkaniu, kurwa, przy drinku i dupczeniu prawdopodobnie. Słuchajcie, był gejem od zawsze, kurwa, tylko nikt tego głośno nie potrafi powiedzieć, a oczywiście media milczą. Coś tam czasami przebąkują, ale to nic. Ale powiem ci, Jarek, tak, powiedziałeś na nas śmieci. To uważam, że powinnam ci powiedzieć jedno. 40 lat płaciłam podatki w państwie, wychowałam dwoje, kurwa, dzieci bez jednej złotówki pomocy z państwa. Płaciłam podatki, za które ty, kurwa, i wielu innych w tej chwili pracuje, za które ty siedzisz, kurwa, w tym Sejmie ponad 30 lat. I ty, kurwa, śmiesz powiedzieć, że my jesteśmy śmieci? Ja ci powiem tak, mój drogi. Ty się nie nadajesz ani do zmieszanych, ani do normalnych. Ty się nadajesz, kurwa, już na kompost. Także odpierdol się już od Polaków. Zamknij oczy i nawet do widzenia ci nie powiemy. I jeszcze jedna sprawa, kochani. Pełczyńska. Do zwolnienia. I to natychmiast za to, że nie dopilnowała. I jeszcze jedna sprawa. Poseł pisowski, czy radny, już nie pamiętam, sam, kurwa, z tego KPO namawiał na to, żeby kupować jachty. Przejrzyjcie sobie internet, ciemnoto pisowska i prawacka, to będziecie wiedzieć, kto namawiał na kupowanie tych wszystkich luksusów dla przedsiębiorców. Pozdrawiam was serdecznie i dalej się odpoczywam. Całuski. I nie zapomnijcie, cała kurwa naprzód.